Dzisiaj zapraszam Was na kolejną pyszną odsłonę kremu o smaku owocowym, tym razem w wersji borówkowej. Bardzo stabilny, a zarazem lekki jak chmurka, pyszny krem o smaku borówek z bardzo dużym ich dodatkiem. Przy okazji pokażę Wam, jak zrobić pyszną konfiturę, którą możecie użyć też na przykład do przełożeń nie tylko jako w krem, ale jako bezpośrednie wyłożenie konfitury na tort. Zapraszam. Zaczynamy od wymieszania pektyny N H z cukrem. I tutaj polecam Wam właśnie użycie pektyny amidowanej, ponieważ dzięki niej konfitura zyskuje taką konsystencję, która później spowoduje, że po wymieszaniu z resztą składników cały krem będzie stabilny. W międzyczasie borówki wraz z sokiem z cytryny mieszam sobie w garnku, włączam średnią moc palnika i doprowadzam całość do temperatury około czterdziestu stopni. Następnie dodaję wymieszaną z cukrem pektynę i całość gotuję na średniej mocy palnika, ciągle mieszając przez kilka minut. Jeżeli borówki nie będą chciały się rozpadać, to biorę blender i całość niedokładnie blenduję, tak żeby te owoce były jeszcze wyczuwalne. I po kilkuminutowym gotowaniu wyłączam palnik, przekładam moją konfiturę do miseczki i studzę ją do temperatury pokojowej. Następnie wszystkie składniki na krem, czyli śmietankę, mascarpone, śmietan-fix oraz cukier puder wkładam do misy robota i całość zaczynam ubijać od najwolniejszych do takich średnio wysokich obrotów do momentu, aż mój krem będzie sztywny. Kiedy mój krem śmietankowy jest już gotowy, dodaję zimną konfiturę i całość mieszam szpatułką silikonową do uzyskania jednolitego kremu. Następnie krem borówkowy wykładam na biszkopt, wyrównuję i składam tort do końca. I w ten prosty sposób gotowy krem borówkowy mamy już na torcie. Przykrywam go ostatnim blatem biszkoptu, nasączam i cały tort wkładam na noc do lodówki. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się przyda, skorzystacie z niego i zrobicie swoją pyszną wersję kremu borówkowego. Myślę, że w połączeniu ze słodkimi kremami czekoladowymi będzie to prawdziwy strzał w dziesiątkę. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję. Oczywiście życzę wszystkiego smacznego i do zobaczenia w kolejnych filmach.